Czas. 53 sekundy.
A tu jeszcze żeście mi przeszkadzali.
To! Nigdy w życiu.
Dobra, kolejny challenge zrobimy. Też prosty. To szybciej zgasi świeczkę. To jest też minigames.
Dupą?
Nie, panowie, będziecie mieli kartkę w buzi. Jedna osoba będzie trzymała świeczkę stojąc na E, druga będzie na linii, na tej pierwszej.
Kartką trzeba machać?
Dokładnie, trzeba machać kartką, żeby...
Nie zgasisz tego.
Nie ma z takiej odległości.
Sprawdzaliśmy zgasi. I tu też robimy, panowie, na czas, nie? Kto wiadomo, kto szybciej zgasi. Debilu, ja plecy, k***a.
Ministrant, kurwa.
Przybieżeli do Betlejem pasterze.
Dobra, jesteś gotowy, zawodnik? Tak. 3, 2, 1, start!
Kurwa, ale wieje. Ej, bo chory będę. Ale wichura, kurwa.
Ty, żeby twoim imieniem tornada nie nazwali w Stanach.
Patryk, bo mnie przewieje.
Huragan Patrick.
Giry za linię, kurwa jebana.
Wydaje mi się, że powinieneś tą dłuższą stroną. Ty powinieneś mieć zęby.
Niedobrze mi już w łebie się kręci.
Serio, nie ma sensu to.
Zacznij uciekać, jak strzeli Patryk, bo świeczka zaraz się cała spali.
Nie, poddaj się.
Kurwa! Nie, nie da się żygać widzę.